Pamiętacie ich?
Witam, Locha C cztery.
Grzesiek C cztery.
Jędrzej, C cztery.
Dominik, ja tylko gram.
Tak było w czerwcu dwa tysiące czternastego roku. A tak jest dzisiaj. Bielska grupa grindcore'owa C cztery właśnie zakończyła nagrywanie nowego materiału na swój kolejny mini-album. Nagrań instrumentalnych dokonano w bielskim klubie Rudeboy. Aby utwory zarejestrowane w Rudeboyu trafiły na fizyczny nośnik, czyli kompakt lub winyl, konieczne będzie jeszcze dogranie wokali. W międzyczasie zapraszamy na nasz krótki studio report. Jak powstawała nowa epka C cztery opowie basista i wokalista Jędrzej.
Znamy się z Polim, znamy się z Tomkiem. Padła opcja, nie chciało nam się nie wiadomo gdzie jeździć, a tym bardziej, że no, byliśmy zdecydowani, żeby nagrać ten materiał na setę. Później tylko dograć yy, wokale, solówki. No, zależało nam tym, na tym, żeby uchwycić jakąś taką, powiedzmy, nie wiem, tą... No nie idzie nam w studiu, może tak lepiej powiem. <laughs> Nie idzie nam nagrywanie ścieżkowe, dlatego stwierdziliśmy, że spróbujemy na setę.
Co Tomek, jedziemy? Wschód! Wschód!
Wszyscy razem, raz, dwa, trzy i gramy. Kwestia tylko jakichś tam ten ustawień, żeby pozostałe mikrofony nie zbierały reszty instrumentów, ale to tego już jest Tomek, bo my się na tym kompletnie nie znamy. Potrafimy się wpiąć i, i zacząć łoić. Jeżeli chodzi o teksty, to w jakiś tam sposób my we dwóch z Lochą, jeżeli chodzi o resztę materiału, no to jakby na to nie patrzeć, wszyscy pospołu, każdy wiadomo tam ma swoje jakieś, do, każdy, każdy swoją część składową do tego montuje. No. Także riffy głównie Locha, no nie no. No nie oszukujmy się, kurde, generalnie. Locha ma talent do robienia po prostu cudów, jeżeli chodzi o szwedzkie klimaty, więc no.
Wszystko jeszcze jest w praniu tak naprawdę. Staramy się tak pokombinować, żeby to wyszło na nośnikach fizycznych, nie tylko na C D. Jakby było nieźle, fajnie by było, gdyby to wyszło też na kasecie albo na winylu. No ale to czas pokaże generalnie, bo musimy tam pochytać pewne kontakty po prostu, żeby się to udało, a też żeby nas, nas to nie zjadło jakoś mega finansowo. czternastego maja mamy zaplanowany koncert w katowickiej Korbie. A potem możliwe, że coś po drodze się jeszcze wykluje, bo parę osób pisało, żebyśmy tam gdzieś przyjechali, zagrali, więc czemu by nie. A mm, mamy, tak, <laughs> mamy jeszcze w, pod koniec czerwca trzy koncerty: Łódź, Kraków i Bielsko właśnie w ramach festiwalu Drunk and Dead drugiej edycji.